Cześć! Czas na podsumowanie mojej dziewięciodniowej diety aloesowej. Moim założeniem było zrzucić sześć centymetrów w pasie. Udało mi się. Udało mi się zrzucić pięć centymetrów w pasie. Wychodzę z założenia, że jeżeli Twoje marzenia sięgają gwiazd, to nawet jeśli dojdziesz do połowy drogi, jesteś w niebie. W udach zrzuciłam dwa centymetry, w biodrach trzy centymetry, a w pasie pięć. Kilogramów pozbyłam się dwóch. Nie jest to może dużo, ale jednak moje ciało jest tak skonstruowane, że więcej w niej jest tkanki mięśniowej oraz tkanki kostnej niż tkanki tłuszczowej. Wiem też, że każdy kilogram to jest dodatkowe obciążenie dla naszego kręgosłupa, bioder, stawów. Tego też uczę moich pacjentów, którzy przychodzą do mnie do gabinetu, do studia Bio-reh w Oświęcimiu na ulicy Garbarskiej jeden. Zajmujemy się rehabilitacją dorosłych i dzieci. Jest to dieta, która powoduje, że zachowujemy zdrowie. W moim wieku pięćdziesięciu dwóch lat już wielu moich znajomych ciężko choruje, mają siatki leków. Ja natomiast nie stosuję razem z mężem żadnych leków chemicznych. Stosujemy tylko takie produkty, które wzmacniają nasz organizm. Pytają się mnie znajomi, czy to się opłaca. Ja uważam, że tak. Cała dieta aloesowa na dziewięć dni kosztuje pięćset dwadzieścia pięć złotych. To jest cały zestaw różnych produktów. Natomiast jeżeli ja bym pojechała na taką dietę oczyszczającą, to po pierwsze nie mogę pracować, więc nie mogę zarabiać w gabinecie prywatnym. Muszę zostawić moich pacjentów bez opieki, czego bym nie chciała. Robię to dwa razy w roku na wakacje zimowe i wakacje letnie. I koszt takiego pobytu to jest przynajmniej tysiąc pięćset złotych, więc tutaj już różnica finansowa to jest, zyskujemy tysiąc złotych. Drugie, jeżeli ja nie mogę wejść do jakichś ubrań, spodni, spódnic, sukienek, to muszę sobie kupić nowe. Owszem, są nowe, które są modne, natomiast jeżeli są to produkty, ubrania, które są takie klasyczne, to one są bardzo długo modne, przynajmniej te trzy cztery lata. Ja lubię moje ubrania, lubię się do nich mieścić, lubię się w nich czuć swobodnie i wiem wtedy, że jeżeli zachowuję moją figurę przez dłuższe lata, to zachowuję także moje zdrowie. Jeżeli prowadzisz gabinet rehabilitacji, gabinet dietoterapii, kosmetyki, manikir, pedikir, to masz kontakt z ludźmi, możesz im także pokazać, że mogą żyć zdrowiej. Mogą korzystać z tych produktów, a ja Cię tego nauczę. Jeżeli chcesz, napisz do mnie, porozmawiamy, Może Cię to zainteresuje, czy dla Ciebie jako zdrowy styl życia, czy też do wprowadzenia do swojego gabinetu, do swojej firmy, tak jak ja to zrobiłam z korzyścią dla moich pacjentów. Korzystają ci pacjenci, którzy mają na to ochotę, mają wybór, decydują się po gruntownej informacji, którą otrzymują do ręki, więc ja pacjentom moim wręczam albo taką książeczkę, żeby się zapoznali, na czym polega, albo daję im wydruk z informacjami. Czasem wysyłam także na maila. Jeżeli chcą, wracają, kupują i powiem Wam, że od pięciu lat wprowadziłam to do gabinetu na stałe i biznes się rozwija, ponieważ pacjenci nasi mają już świadomość, że jeżeli zadbają o wnętrze, to będą dobrze funkcjonować.